Didn't even get to cross.
Siemandero, witajcie moi kochani widzowie, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Shakes and Fidget. Jest dzisiaj ze mną Gabryś. Gabryś, przywitaj widzów.
Gabryś. Pozdrawiam was, tutaj Gabryś ZRT i Patryk i Taksi ZRT.
Muszę na kamerę coś pokazać, no teraz może. <clears throat> No. Słuchajcie, lekka popita. I możemy zaczynać. Dzisiaj, słuchajcie. Dzisiaj sprawdzamy sobie na początek gildię. Uuu, kurczę, wbijamy. Siemanko, nagrywam, pozdro, ale mamy godzinę 21:30. Ten odcineczek dostaniecie jutro o godzinie 12:00. Oczywiście ja jestem zawsze punktualny, zawsze, musicie przyznać. Zabrałem jej 13 milionów HP dla mrocznej snajperki tutaj. Nie wiem, czy zdążyliście zauważyć, jak nie, to przepraszam, troszeczkę za szybko pominąłem. Dostałem od was 32 wiadomości i z top 20 spadłem na top 25. No niedobrze, niedobrze. No ale nic. O kurcze, słuchajcie, ale tu tam, ale narzucali, spójrzcie. 3 eliksiry na szczęście, słuchajcie, no już widzę, że mam farta. Epickie przedmioty, słuchajcie, no proszę, sprawdzamy teraz, jak bardzo epickie są one. Może to odświeżyć? Dobra, odświeżamy sobie. O luju, o luju, przecież tak nigdy nie było. Co tu się dzieje w ogóle? Ja pierniczę. No powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o locik, to dzisiaj pierwsza klasa. Dobra, wrzucamy sobie to hopsa tutaj i inteligencja. Zobaczymy, może coś lepszego się trafi. Szczęście. No i tutaj już pewnie nic. Dobra, nieważne. To tu, słuchajcie, ten drop się nie liczy. Ile mamy niepozornych? 22, dobra. Teraz tak, lecimy z mistrzem. Nie, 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 jeszcze, słuchajcie, jeszcze tutaj. 15 grzybów. Czy ja za to dam 15 grzybów? Chyba mogę dać, co chłopaki i dziewczęta? Chyba mogę dać 15 grzybów, okej. Ten item jest całkiem spoko, daję 15 grzybów za niego. A co tam? A co mi tam, słuchajcie. Dobra. I tutaj sobie zamienimy. Dobra, w ten sposób. Okej. Odświeżamy jeszcze raz epickie przedmioty, słuchajcie. Dobra, ja wiem, że dzisiaj może co prawda nie jest jeszcze aż tak super, ale jeszcze, ale... Za kasę, za kasę, uuu, la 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 la. 15 grzybków, czyli zwróciła nam się tak jakby ta itemka, prawda? No ale odświeżamy dziś jeszcze raz, słuchajcie, bo ja coś czuję, że... No ale mam farta dzisiaj do eliksiry, kurczę, przecież ja to przedłużyłem do 29, to jest to fuck masakra, po prostu masakra. No i kolejny eliksir na szczęście. Ja pierniczę.
No dzisiaj to jest jakiś wygryw życia. Odświeżę jeszcze raz. A co mi tam? A co? A co? Ja dzisiaj nie poszaleję? Ja dzisiaj nie poszaleję? Ja? No. Dobra, zbrojownia. Odświeżamy jeszcze raz zbrojownię. Słuchajcie, możemy teraz liczyć na to, że coś fajnego nam się trafi. Chociaż to będzie raczej fart, jak nam się coś fajnego trafi, powiedzmy sobie szczerze. No ale szansa takowa jest, prawda? No jest szansa. No nie, to akurat nie. Chociaż czekajcie, sprawdzimy, co tam u naszej... Nie, ona ma dobre itemki. Dobra, odświeżamy jeszcze raz i jeszcze raz. Oj, oj, oj. Dobra, jeszcze raz. Szczęście, to nie. Dobra, jeszcze raz. Come on, come on, ja tu liczę na jakiś dobry dropik. No nie, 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 nie. No come on, dawaj, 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 dawaj. Wytrzymałość i zręczność. Ale jest to 40 większy overall, o aż 40. To jest tu, wierzcie mi, to jest naprawdę dużo. 40 w tym przypadku. Ewentualnie, jakie ona ma tu... Nie, buty ma też dobre. Okej, słuchajcie, okej. Dobra, mamy kolejny kapelątek. Kolejny kapelątek, dobry kapelątek, przypominam, to jest dobry kapelątek. Tutaj bierzemy jeszcze to. Słuchajcie, no dzisiaj zaopatrzyliśmy się troszeczkę w EQ, czyli ten kapelątek. Tutaj to sobie kupiliśmy, pięknie. Zostało mi tylko zrobić tak. To jest warte 2 miliony kasy, ja pierniczę. Dobra. Ale nie, aż, czekajcie, bo, ale tu mi się overall zwiększył. Bo spójrzcie, no to już jest widoczna różnica, powiedzmy sobie szczerze. Teraz tylko tutaj sobie zamienimy tak. Okej, a to możemy w sumie wciupać tutaj. Dobra, słuchajcie, troszeczkę grzybów już na tym odcineczku wydałem, powiedzmy sobie szczerze, ale to dlatego, że chciałem przyinwestować w troszeczkę lepszej temki. No i przyinwestowałem, słuchajcie, no przyinwestowałem. No Rachel, nie? No Rachel. Dobra, mistrz Rzeźnicki, możemy go teraz atakować, mając te 4 miliony 400 tysięcy HP. Do tego jeszcze, słuchajcie, sporo tej, jak ona, zręczności i szczęścia. No i mamy większego overalla teraz hita. O sporo, słuchajcie, mamy overalla większego o 50 czy tam o 40, to jest dużo. To jest bardzo dużo, słuchajcie, i możemy dzięki temu sporo osiągnąć. Ale dawaj, czy ja go teraz nie powinienem zarąbać po prostu? No dawaj, taksuś, taksuś! Szkoda. Poczekajcie, bo ja tak się zastanawiam, czy jakbym sobie wziął tak, bo tu jest 595, tak, tu jest 400...
Ale 700 mniej zręczności. No i sporo, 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 słuchajcie, to ma sporo bonusów. Tak się zastanawiam. Ale tak naprawdę, słuchajcie, spójrzcie, większość moich itemków to są wszystkie cechy. Ja mam siły 3000, kurde. Nie wiem, czy to jest normalne, słuchajcie, w naszym państwie. Chyba nie sądzę. Chyba tak będzie lepiej. No, przynajmniej mi się tak wydaje, że 6000 to jest dużo. Ile tutaj ma ziomuś na przykład? No! No spójrzcie na tego zioma, on gościu ma... No nie, no nie wierzę. A ja mam takie same, tylko że wszystkie cechy. Porąbane, porąbane jak drewno. Po prostu nie wierzę. Po prostu nie wierzę, no. Spójrzcie, ale piękne staty. Dobra. Najpierw spróbujemy zrobić biczownika z tym. Z tą wspaniałą itemką, słuchajcie, i go tak pokarać leciutko. Ale to będzie raczej ciężkie zadanie. To będzie ciężkie zadanie dla Taksiego i czy upora on się z tym wyzwaniem pokonać biczownika 330 poziom, słuchajcie, ponad 93 poziomy więcej ode mnie. To jest mega dużo, słuchajcie, i to z tym będzie ciężko. Dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie z naszym nowym łuczkiem. Zobaczymy, czy cwaniaczka damy radę zrobić. No, no nie, no, no. No chłopa... Wow! Wow! Oluju, dałem radę jednak. Ja nie mogę. O kurcze. O cholipcia, ja nie mogę. Nareszcie się udało, słuchajcie, nareszcie. Piekielny ogar. Wow, a to już w ogóle zwiadowca. No to już w ogóle masakra będzie, nie? 2000 szczęścia i on mi kryty wali? Czy to jest przypadkiem, czy to nie jest lekko nie fair? Dobra, wiecie co, zostanę jednak przy tym łuku. Ej, widzieliście, co się stało? Patrzcie. Lol, kappa. Dobra, już oddajemy jej z powrotem to. O. O. A ile ten łuczek jest warty na sprzedaż? Bardzo mało. Dobra, to jej chociaż wymienimy, gdzie ona tu jest. Dobra. Okej, słuchajcie, no to powiem wam szczerze, że okej, super, udało nam się chociaż tą jedną zrobić. Byłem zdziwiony, <laughs> naprawdę mega zdziwiony. Wszyscy już gratulują. Siema Kindex, siema, pozdrawiam wszystkich, calutką swoją gildię. No i cóż. Lucky Dice. Czy ja bym jej nie pokonał?
Tego Lucky Dice'a. Spróbujmy! A co tam? Jak nie damy rady, mówi się trudno. Ale jakieś kryty. Taksuś, jakieś kryty, no chociaż... No słuchajcie, 4000, tyle na kryta, tyle na kryta i ani jednego kryta w walce. Co? Seriously? Come on! Come on! No nie wierzę, no po prostu, no niewiarygodne. Dobrze, słuchajcie, no to może w takim razie uda się dwa rozpieszczone bachory pokarać. No przynajmniej taką mam nadzieję, że się uda. Dobra. Dobrze, w takim razie, słuchajcie, stosujemy na początku metodę typu nie pochlebiamy. Nie, to się nie uda. Metoda na pesymistę. Nie, no przecież jak to się ma udać? No jak? Przecież spójrzcie, co ten barbar... No dosypie jakieś tam kryty chłopak, ale czy to są dobre kryty? No ja bym nie powiedział. No gdzie? A chłopak ma więcej siły niż te dwa bachory razem wzięte, nie? No i spójrz, to nie wyjdzie. Gdzie? Gdzie? Nie. Nie, to nie ma szans. Spójrzcie, jakie kryty, no. Nie. Jak dla mnie, to niemożliwe, że ja to wygram. Nie siądzie, nie, nie, nie. Nie, to jest nie do zrobienia.
Sporo unika.
Nie, no trochę unika, ale to i tak nie do zrobienia. Nie, nie, nie. Nie, ta szczwana to tylko tak unikała, żeby wiesz, żeby się popisać przed znajomymi, a tak naprawdę to nic nie potrafi zdziałać. No, teraz ja też unikam, a tak naprawdę to jest dla zabawy te uniki, wiesz, to się nie uda, no gdzie, o, widzisz jakie kryty, co, to nie jest do zrobienia. Przestań, taksi, tak, słuchaj. Czy ty się tutaj wysilasz na marne? No odpowiedź brzmi tak, wysilisz się na marne, ponieważ i tak nie dasz rady, nie ma bata, teraz koniec i tyle. No, wiedziałem. Dobrze, słuchajcie, teraz sposób na motywanta, czyli ostra motywacja naszych graczy. Dawaj, Barbar, pokaż, super kryt. Super kryt. Dawaj, jest, siadł drugi. Teraz oni nie walą krytów, to dobrze. Ej, ale spójrzcie. Barbara ma więcej siły o 500 i wali mniej niż o... Co tu się dzieje? Kurczę, to jest jakieś... To jest jakieś porąbaństwo, jak drewno. No porąbane jak drewno po prostu. Dobra, teraz Maguś. No może się teraz popisze. No chłopak już dostał dwa kryty na japę, nie? Dobra, może tym razem szczwana, dawaj. Dawaj, musimy we dwóch, słuchajcie, we dwoje zabrać 20 milionów HP. To jest wyczynowa walka, to już jest wyczynowa walka, słuchajcie, i nie będzie łatwo, uwierzcie mi.
Nie będzie łatwo. Dawaj, dawaj taksuś. Dawaj szczwana, super, jest super, dobra, i robi uniki. Ej, robi uniki, więc tutaj trzeba przyznać, jest spoko. Dobrze, ale kryty sadzik, kryty naprawdę, wow, ale sadzik kryty, Gabzol. Czy ty widzisz to, co ja?
No. No. 1000.
Kurde. Dobra, teraz słuchajcie, zostało mi zabrać 9 milionów 300 tysięcy HP. Czy to jest możliwe? Czy tak coś sobie poradzi z tym wyzwaniem? Za chwilę zobaczymy. Jest 8 milionów. A kurczę, bez tych krytów! Co to za kryty? No, takie kryty to ja rozumiem. Takie też. Ej, dobra, mamy szansę, mamy szansę, tak coś dawaj. Unik, teraz ze dwa uniki, ze dwa uniki. Super, jest jeden. Jest drugi! I? Jest!
O, coś dostałeś.
To jest wszystkie cechy. A, dla maga, dobra, dla maga, no to okej. To oczywiście dla maga, no bo nie, dla mnie w sumie nie może się trafić, tak? Dobra, no to maguś, słuchajcie, zyskał nowy pasek. Nowy pasek i jest sponio. Skoro ma nowy paseczek już. Poczekajcie, bo ja tu mam odpaloną wartę, a ja nawet chyba wszystkich kuflów nie wypiłem dzisiaj. O, zdążę. No, zdążę jeszcze dzisiaj jeden kufelek obalić. Dobra, to spokojnie. Na razie jeszcze nie musimy się tam przejmować. <laughs> 9% HP. Dobra, słuchajcie, 28 poziom wieży został zabezpieczony. Teraz pozostało nam 29 zrobić. No i to jest znowu wojownik, kurczę. Wojownicy teraz ostatnio nam się sami trafiają. No i to powiem wam szczerze, nie będzie łatwe. To nie będzie dla nas łatwe, ale że jesteśmy, kurczę, jesteśmy przecież zwiadowcami, to to jest do zrobienia. Ja czuję, żeby to zrobimy. Nie wiem, czy tym razem akurat, ale czuję, że no mamy na pewno potencjał jakiś tam, tak? Tutaj maguś powinien dużo zabrać. No spójrzcie, jak on takie kryty dostaje. Ten mag chyba największe kryty dostaje ever. No trochę pocisnął, nie? No ale znowu musimy zrobić 20 milionów we dwóch, słuchajcie, także to nie będzie łatwa sprawa, nie, nie, nie. No i teraz oczywiście większe hity, mniej uników, bo już, słuchajcie, drugi, wiadomo, drugi przeciwnik. No dawaj, Szczwana, super, są uniki i są kryty. Szczwana wali i uniki, i kryty, to jest dobra wieść, ale no nie, ja 15 milionów HP to chyba nie
Boże.
O! O! O!
Czemu?
Shit! Ja pierdzielę!
Jakoś ma nawet.
15 milionów HP, taksuś! Taksuś! Jak porobił! Jak normalnie, no jak botów w cesie, ja pierdzielę, co zrobił! Ja pierdzielę, jak ja to zrobiłem? Dla kogo to jest, ja się pytam. Aha! Aha, fajnie. No dobra, ale itemka się trafiła wyjątkowo gówniana. I dlaczego to jest pas? Dlaczego to jest pas, powiedzcie mi? To jak to jest kostium przecież? Czy to wam przypomina pas? A do WCK przecież nie mogę tego wrzucić. No nie. No szkoda, szkoda, słuchajcie, ale sam fakt, że to pokonaliśmy, to ja jestem po prostu w pouderzeniowym szoku, nie? Teraz, w tym momencie, no ja po prostu z wrażenia to chyba zaraz narobię w gatole, nie? Ja pierdzielę, powiem wam szczerze, jestem w szoku. Po prostu w szoku jestem. Ile już tu mamy bonusa złota? Znaczy bonusa, <laughs> bonusu. Nie mogę tego sprawdzić chyba, co? Czy... O, 29 wkroczonych wieży, dobra. Tutaj jest tak, wytrzymałość, punktów życia plus 7% z portalu. No nic, słuchajcie, dajemy jeszcze raz, nie? Jak to mówią. Albo nie, słuchajcie, już teraz nie, bo się boję, że nic nie zostanie na następnym odcineczek. Ale dzisiaj wyjątkowo ostro pocisnęliśmy i mam 238 poziom, słuchajcie, idzie mi naprawdę wspaniale. Wspaniale, słuchajcie, cisnę, kurczę, jak nigdy dotąd, nie? I to jest masakryczne. To jest masakryczne. No dobrze, słuchajcie, kochani moi drodzy widzowie, to zostało nam już tylko czytanie wiadomości, ponieważ dzisiaj już porobiliśmy po prostu wszystko, wszystko dzisiaj porobiliśmy. Nie zapomnijcie strzelić dobrego refa za ten odcineczek, bo co się tu działo, to było... No, dobra, sprawdzamy. Okej. Dobra, to już to was nie dotyczy. Więcej filmików, pozdro, możesz pozdrowić na odcinku. Pozdrawiam, zły wujek. Kupisz kiedyś 3000 grzybów? Tak, kupię. A jak te mi się skończą, to kupię 3000. Czy byś mógł pozdrowić mnie i moją gildię? Suchar. Czym się różni ksiądz a policjant? Policjant mówi pan z nami, a ksiądz mówi pan z wami. A, dobre, dobre, ale ja już to słyszałem. Taksi pozdrów please, power, pozdrawiam.
Pozdrowisz na odcinku, uwielbiam, jak nagrywasz i zacznij ostro walczyć o top 1. No nie jest łatwo, powiedzmy sobie szczerze, no nie jest łatwo. Ślepaczek, demoniczna tarcza. Pozdrów na odcinku i lekka pobita musi być. Oczywiście, że musi, nie ma innej opcji. Taksi, co to za muzy w tle gra, w co grasz w SFGame, ta muza, so, so, momo. Nie rozumiem nawet, co piszesz. Pozdrowienia dla widzów i ciebie. Dziękujemy, pozdrawiamy. Siema, pozdrawiam cię i YouTube. My ciebie też, pokaż cycka. Czy ma ktoś jakieś resztki z PSC, bo brakuje mi 2 złote? Ja nie mam. Nie mam.
Ja mam.
Damik 0222. Pozdrowisz? Tak, pozdrawiam. Niestety będę... Dobra, to nie, to już to znowu nie was. Może mnie pamiętasz z Gryffindoru? Luzak 123, nie pamiętam, sorry. Pozdrawiam. Cześć Taksi, Gildia Riddle jest na serwerze, są słabi, mam nadzieję, że im nie dasz. Co? Pozdrów Gabrysia ode mnie. Gabryś, masz pozdrowienia.
Dzięki. Też pozdrawiam.
Pozdrawiamy. No, Gabryś też pozdrawia. Wiesz co, nie interesują mnie Riddle tak naprawdę. I gram po prostu swoje. Dobra, to was nie dotyczy. Siema, pozdrów, Ksarin, pozdrawiam. Pozdrów, jeśli nagrywasz, pozdrawiałem już cię. Cipuła, Steel Series, pozdrowisz, tak, pozdrawiam. Oglądam twoje wszystkie odcinki. Super, miło mi to słyszeć, pozdrawiam. Nadaję się do waszej drużyny, tak, wiem, bo po tym nie grałem kilka dni, no, nie wątpię. Przeglądając, natknąłem się na stary filmik, jak podkręcić kartę, trochę się bałem w. Wow, no widzisz, da się? Da się, Pawik? No da się, nie ma sprawy. Pozdrawiam cię, przyjacielu. Tylko uważaj, żeby nie przegrzać. O, tylko nie przegrzej, przyjacielu. Pozdrawiam w kolejnym odcineczku, oczywiście, pozdrawiam cię. Ty profesjonalnym graczem? Chyba nie. No, chyba top 20 nie wystarcza na serwerze, żeby być profesjonalnym. Trzeba mieć top 1, no wiesz, no to chyba jest jeden profesjonalny gracz na cały serwer w takim razie, przyjacielu. Pozdrawiam ciebie i całe YouTube. No, tak czy inaczej, ty z 42 poziomem na pewno do takowych nie należysz. Pozdrawiam. Lecimy dalej. Tomi, pozdrawiam ciebie i całe YouTube. Dziękujemy, pozdrawiamy. Nie spamnij. Ja ci nie spamię, synu. Co ja jestem twoim kumplem? No nie jestem, nigdy nie będę. Nagrasz Heroes piątkę. Ciekawa proposition, ja bardzo uwielbiam tą grę. Może w przyszłości coś tam dam radę, nie? Jakim kluczem zapomniałem, o co chodzi, mam słabą pamięć, bo szkoła się zaczęła. Nie kumam. Masz zaczepiste filmiki ode mnie, suba, dzięki, pozdrawiam. Wbijam szybko, bo lecę na grzybach. Pozdro Taksi, oglądam odcinki, nowy fan, władca toalet, dzięki przyjacielu, pozdrawiamy. Pozdrów na odcinku, please, lubię jak nagrywasz i rób to częściej. Staram się jak tylko często mogę. Pozdrawiam. Zajciks, jaka jest największa część kobiety? Dupa. Nie, usta, bo potrafią nawet konia złapać. Aaaa!
Suche. Dobra, pozdrawiamy, słuchajcie, pozdrawiamy wszystkich, jeśli chcecie, jeśli macie jakieś ważne pytania, śmiało piszcie, jeśli tylko dostanę kilka z was, to oczywiście będę od kilku z was ten, to będę na tyle, ile będę mógł, na tyle będę odpowiadał. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, wasz ulubiony Taksi ZRT, pioneczka!